Halo, dzień dobry, panie Danielu, Polski Czerwony Krzyż się kłania. Zapukać. Dzień dobry, panie Danielu. W imieniu Polskiego Czerwonego Krzyża chcielibyśmy tutaj przekazać paczkę na wsparcie w ramach tutaj świątecznej akcji. Mamy nadzieję, że produkty tutaj się przydadzą.
Dziękuję bardzo. Naprawdę w tych ciężkich czasach to zawsze jest duża pomoc. Tak, od 2016 roku. Po prostu lekarzy mamy, bo Zosia też tam choruje, ma torbielka na prawej nerce. Ksawery choruje na padaczkę. No i chodzimy po tych psychologach, specjalistach, neurologach, nefrologach. Pracuję jako dozorca. Nie? Wcześniej fajnie było, bo mieliśmy taką w miarę pomoc i też jeździliśmy do mamy świętej pamięci. Co roku jest, jak na przykład są te paczki świąteczne, nawet czasami jak jest coś, to dzwoni pan Piotr do mnie.